A, nie spodziewaliście się mnie w tym pięknym świecie. W dzisiejszym odcinku zobaczymy nasz nowy dom.
Erolko wjeżdża do rejony!
O nie, kim ty jesteś?
Chodź tu, gin, dobra, dawaj!
Chodź tu! A, witamy! Oto jest nasz nowy dom! Nowy dom! Woohoo! Woohoo! Widziałem cię, znalazłem cię! Zobaczcie, mamy tutaj maszynę do robienia herbatki, naszej ulubionej herbatki, e, papatki.
Żygać się nie chcę.
Tu mamy jakiegoś e, sprzątacza pewnie.
Czekaj.
Dzień dobry, panie sprzątający.
Nie, ja ci powiem, gdzie jest sprzątający. Tu jest sprzątający.
O, hello, my friend.
No, no.
No, no, o. Dobrze, więc jesteśmy już tutaj w naszej dziurze, w naszej, nie wiem, czymkolwiek to jest. W takim razie pokażę wam, co jest na górze tego cholerstwa. Nienawidzimy tu mieszkać ogólnie. Tu mamy zjeżdżalnię, patrzcie, super slidę. Dobrze. A tutaj jest jaskinia strasznego potwora Gora Bora. Oj, jesteśmy, przeszliśmy przez jaskinię Gora Bora. W takim razie mamy tutaj kwiatki. Uwielbiamy kwiatki. Kwiatki to nasze ulubione pożywienie.
Pomocy! Pomocy!
Nie pomogę ci, mój kolego, jestem gofrem. Naszą jedną z najbardziej ulubionych zabaw jest skakanie na trampolinie, dlatego jej tutaj aktualnie nie ma, bo nas nie stać. Ale mamy huśtawkę, która jest najbezpieczniejszą huśtawką w naszej krainie. Bezpieczeństwo full, full sukces, tak samo jak Blender Helpdesk. Polecamy. Woohoo, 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 woohoo. Ta, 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 ra, ra, ta, ta, ra, ra, ra. Dobrze, a więc naszą ulubioną kolejną zabawą jest mierzenie, kto jest grubszy, chociaż mimo, że każdy wie, że ten, ale zobaczymy to. Trzy, dwa, jeden.
Chyba ty.
Uuu, jesteś najgrubszy widocznie. No widzisz, najgrubszy jesteś, taki jesteś głupek. A teraz najgorsza zabawka na naszym placu zabaw.
Dobra, teraz popatrz. Mój popi... Mój popisowy numer. Lecimy!
Okej, nasza ulubiona zabawka, czyli Srajpolina. Woo! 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 Jej!
Zasmrodziliśmy cały...
Uwielbiamy smok.
Woohoo!
Nasz smok to jest nasze ulubione pożywienie.
Witam, ja tutaj stworzyłam właśnie kwiatki, które lewitują. Proszę się przypatrzyć. Kamera, patrz tam. Przypatrz się. Przypatrz się. Dobra, chyba się przypatrzyła. Dobra, e, tutaj jest taki bardzo rzadki okaz białą, biały z niebieską łodygą. Bardzo smaczny, wcale nie trujący.
Ten to jest moja mama, nie jest tego.
Ja to zjem.
Dobrze, to opowiem wam historię.
Idę zjeść.
Nasz czarny czarownik ogólnie to stworzył tu kwiatki, które lewitują. I on ogólnie to jakiś, no, o patrzcie, tam jest jakieś cholerstwo. Słuchajcie, u nas następną zabawą jest skakanie w niebo. Skaczemy w niebo wzięcie i nie da się i woohoo!
Nie, bo nie.
Dobrze, w takim razie y, zapraszamy do następnej części naszej krainy.
Ej, ktoś tu jest fanem ogólnie.
Dobra, proszę państwa, tutaj zwierz leśny będzie skakał. Skacz, dajesz!
Nie widać mnie, nie widać!
Skacz, skacz!
Nie będę skakał.
Kibicujemy ci, skacz, skacz!
Nie!
Wow!
Oderwało mi ręce. Przez chwilę. Dobra, uciekamy! Tarara!
Teletubisie, dysie dzisiaj. Teletubisie, je, je, śpiewaj!
Jej, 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 teletubisie.
Teletubisie, nie mam kolan ani rąk.
Jej, jej.
Ojej, już mam.
Oj, oj, ja, ja, ja.
Na ra ra, jej, jej, teletubisie.